Chciałbym zaprosić Państwa na prelekcję historyczną poświęconą osadnikom niemieckim, którzy mieszkali tutaj właśnie na terenie Marek Pustelnika na przełomie XIX i XX wieku. Znajdujemy się w miejscu szczególnym, w którym na przełomie XIX i XX wieku niemieccy osadnicy chowali swoich zmarłych. To tutaj pogrzebano ponad 350 osób. Prelekcja historyczna odbędzie się we wtorek, 24 czerwca 2025 roku. Tym razem nie w Cafie przy ulicy Fabrycznej, a na Strudze przy ulicy Legionowej 1B w siedzibie klubu motocyklowego Mad Moose. Dla tych z Państwa, którzy pojawią się na prelekcji, przygotowaliśmy poczęstunek z grilla gratis. Zapraszam w imieniu organizatorów, to jest Stowarzyszenia Marki Pustelnik Struga, bardzo serdecznie. Wtorek, 24 czerwca, godzina 18, Legionowa 1B na tyłach pawilonu handlowego.